Dobra, siema. <clears throat> Po dłuższej przerwie wracam do nagrywania Gothica. Jak zresztą możecie zobaczyć. No i <clears throat> wcześniej sobie doszedłem do pewnego momentu, zabiłem kilka potworów tutaj, co były. I tam dalej był ten, no wiecie, dwaj krwiopijcy, no więc teraz idziemy do kapitana Grega.
Psst! Hej, ty!
O co chodzi?
Idziesz do miasta? Pewnie w ważnych interesach.
Dobra, posłuchajcie sobie tej rozmowy.
Słuchaj, wyglądasz na bystrego gościa.
Wiem, że ten odcinek nie idzie do bani, bo tylko nagram to.
Jestem pewien, że daleko zajdziesz. Od razu widać, że nie dasz się łatwo nabrać.
Dojdę do Khorinis i wszystko i zakończę odcinek.
Może chciałbyś dorobić sobie trochę na boku, co?
Ukrywasz się przed kimś?
Ale skąd? To jakaś bzdura. Po prostu lubię chować się za drzewami, aby wiatr nie wiał mi prosto w twarz.
Ciekawe.
No to jak będzie? Chcesz tę robotę?
Nie wyglądasz na takiego, co ma złoto.
Nie należę do towarzystwa, do którego zapewne przyzwyczajony jest szanowny pan.
No a jak? Bezisz, szanowny pan?
Jednak nie miałby pan nic przeciwko drobnemu powiększeniu pańskiej pokaźnej fortuny, prawda?
Spoko. A jak?
Mogę na pana liczyć?
No jak?
Dlaczego nie?
Wybacz staremu wilkowi morskiemu. Jestem po raz pierwszy w tej okolicy i nie znam panujących tu zwyczajów. Na własnej skórze przekonałem się, że podróżni z dalekich stron nie są mile widziani w tym portowym mieście. A teraz jestem całkiem zagubiony. Nie wiem, jak dostać się do miasta.
Uuu, biedak.
Mam do załatwienia w mieście niezwykle ważne interesy, a moi klienci nie tolerują opóźnień, że tak powiem.
Dobra.
Pomógłbyś mi przedostać się przez posterunek Straży Miejskiej? Co?
Dobra, pomogę ci.
Jeśli chodzi o strażników,
Ta?
powinni cię wpuścić, jeśli
Wiesiek.
Tego mi właśnie trzeba. Nikt na mnie nie zwrócił uwagi. Doskonale!
Co?
Mało 50 monet.
Nędzne 50 złotych monet?
Normalnie se kupię browara, hehe.
Chyba żartuję.
Złoto to nie wszystko, przyjacielu. Niech ci to na razie wystarczy. Mam przeczucie, że wkrótce... I kto wie?
Dobra, na razie Greg, ja zapisuję. Na wszelki wypadek oczywiście. Dobra, zrobiłem cięcie. Też na wszelki wypadek.
O, idziemy powalczyć. Na pochybel magii. Aha, nie wiem, czy mówiłem, ale w bliżej nieokreślonej przyszłości, jak będę jeszcze robił tą serię, to dołączam się do klasztoru. Tak. Nie wiem czemu, ale magowie to moja ulubiona profesja. Tak? Profesja? Profesja. W grach ogólnie RPG. Dobra, tutaj sobie jeszcze trochę pozbieram roślinek. O, zardzewiały mieczyk, można będzie sprzedać. 12 FPS-ów podczas nagrywania. No to ładnie. Ale śnieżek nie pada. Wow! Kurna, jaki hardcore. O Jezu. Fuh. Kurna, to było dziwne. Nie ma wuja we wsi, zapisujemy. Bo to masakra. Dobra, już jakiś materiał mam zabezpieczony na w razie tego, no, blue screena.
Nie musisz mi tego mówić.
Więc zawsze czegoś będę mógł wam rzucić. Hopla, pała. Piła. Sorry. Nie chce mi się tego wycinać, a zresztą teraz korzystam z program z Total Video Convertera do robienia filmików, więc na wycinanie za bardzo nie ma co liczyć. Dobra. Ła, tylko nie zeskakuj. No ale wiesz, wskoczyć to chyba byś kurna mógł, nie? No, hop. Hopla. Dobra, idziemy. Szukamy, szukamy, szukamy. Tylko nie wiem czego, ale wiem, że czegoś szukamy.
Hopla i...
Ino skaże sprawiedliwie.
Yo.
Nie mówię przecież niczego nowego.
Kurna, muszę jak najszybciej się nauczyć tej, no.
Powinien być mądrzejszy.
Wiecie, jak to się nazywa? Akrobatyki. Cholernie przydatna rzecz w tej grze. Dobra, tutaj już nic nie ma. Ty, znowu sejwik. Przy swoim kompie chyba co 30 sekund będę zapisywał. <laughs> Dobra, lecimy pogadać ze strażnikami.
Stać!
A dlaczego nie?
Ty tu nie wejdziesz, chłopcze!
A dlaczego?
Dlaczego nie?
Już po twoim obszarpanym wyglądzie widzę, że jedyne co ze sobą przynosisz, to kłopoty.
Gadasz.
W mieście mamy już dostatecznie dużo kłopotów. Nie ma tu miejsca dla ludzi bez pieniędzy.
To co ty nie powiesz?
Mam tu zioła dla alchemika Konstantina.
Ach, tak. W takim razie pokaż mi, co przynosisz.
Proszę cię bardzo.
Tak. Wygląda w porządku. Dobra, wchodź. Tylko żadnych burt. Rozumiemy się?
Haha, ta ty się tak znasz na roślinach, jak ja na tym, na robieniu kartofli.
Stój, nieznajomy! Jestem Lotar, królewski paladyn.
Dobra, tą jego gadaninę ten...
Straż nie zdołała rozwiązać zagadki tych dziwnych zdarzeń. Nic więc dziwnego, że ludność miasta zachowuje się nieufnie w stosunku do obcych.
Uuu, dziwne.
Będąc w mieście, staraj się nie zwracać na siebie uwagi.
Dobra.
Mam swoje zdanie na ten temat.
Przepisy to tam ciul.
No
Ode mnie nikt się tego nie dowie.
Jak mogę zostać obywatelem?
Obywatelem miasta może być jedynie osoba posiadająca stałe zatrudnienie.
Mnie to i tak nikt nie słucha.
Nie myśl jednak, że obywatelstwo daje ci prawo.
Nie trzeba mi więcej kłopotów.
Dobra, te takie nieważne. Dobra, wszystkie u niego przewinę.
I tak tego nie zmienisz.
Będę się lepiej trzymać od tego z daleka.
O Jezu.
O tym było wiadomo od dawna.
Nie trzeba mi więcej kłopotów.
Gdzie mogę spędzić noc?
Jeśli szukasz miejsca do spania, udaj się do gospody naprzeciwko koszar.
Ode mnie nikt się tego nie dowie.
Ode mnie tego nie dostał.
Paladyni opłacają kwatery dla wszystkich przyjezdnych. Wędrowni handlarze również tam sypiają.
Jeżeli on tego nie widzi, to przecież nie mogę mu pomagać wbrew jego woli.
Moje zdanie i tak nikogo nie obchodzi.
Mam ważną wiadomość dla przywódcy paladynów.
Tylko nie mów, że o tym nie wiesz.
Wielmożny lord, wszelkimi sprawami pospólstwa zajmuje się lord André, dowódca straży miejskiej.
Będę się lepiej trzymać od tego z daleka.
Nie mówię ci przecież nic nowego.
Posłuchaj, miastu zagrażają smoki.
Nie można wierzyć we wszystko, co się
To
No to teraz będzie bardzo
słyszy.
niemożliwe.
ciekawy ten dialog, więc
Kolejny szaleniec.
Posłuchał niewłaściwych ludzi.
posłuchajcie.
I tak już mamy w mieście wystarczająco dużo problemów.
Nie zasłużył sobie na to.
Nawet bez jakiegoś nawiedzonego dziwaka straszącego obywateli niestworzonymi historiami o smokach.
Jeżeli on tego nie widzi, to przecież nie mogę mu pomagać wbrew jego woli.
Ostatnia osoba, która opowiadała tutaj historię o smokach, została przeze mnie
Będę się lepiej trzymać od tego z daleka.
Czyli Diego, nasz stary przyjaciel z pierwszej części, który nas
aresztowana i wysłana wraz z resztą więźniów do Górniczej Doliny, więc
Nie mów, że o tym nie
uratował od
lepiej
wiesz.
Bulita.
uważaj, co mówisz.
No popatrz, już mi lepiej.
Nie możemy pozwolić, aby ktoś siał panikę wśród naszych obywateli.
Trudno być tego pewnym.
Dobra.
Czy ktoś już ostrzegał was o zagrożeniu ze strony smoków?
Wcale mnie to nie dziwi.
Tak, nazywał się Diego, przynajmniej tak mi się wydaje.
Czemu nikt mnie nie słucha?
Aha, spoko.
To naprawdę nie mój problem.
Ostrzegałem go, tak jak ciebie, ale ten szaleniec nie chciał mnie w ogóle słuchać.
Diego szaleńcem?
Możemy jedynie przeczekać.
Spoko.
Przybywam, aby zdobyć oko Innosa.
Mnie to i tak nikt nie słucha.
Święte oko Innosa?
Słyszę o tym po raz pierwszy.
Skąd o nim wiesz? Nie należysz do zakonu.
Haha.
No popatrz, już mi lepiej.
Po prostu będzie ma talent.
Powiedział mi o nim pewien mag.
Nie wiem, jakimi motywami mógł się kierować, powierzając ci jeden z sekretów naszego zakonu.
Trudno mi w to uwierzyć.
To naprawdę nie mój problem.
Z pewnością nie chodziło mu o to, abyś położył swoje brudne łapska na naszej świętej
Było dokładnie tak, jak mówisz.
No, to mi nie chodziło, nie?
relikwii.
Ale...
I tak tego nie zmieni.
Nie chcę więcej o tym słyszeć.
Dobra, buraku.
Nie wiem już, w co wierzyć.
Najpierw te opowieści o smokach, a teraz jeszcze coś takiego. To oburzające.
Czy coś się w końcu zmieni?
I strzelki, no i idź spać. No.
Musiały pojawić się problemy.
Będzie mistrz ciętej riposty.
To przecież wiadomo od dawna.
Co muszę zrobić, żeby zdobyć taką zbroję jak twoja?
Co takiego?
Przyszło mi to do głowy.
Nawet nie jesteś członkiem straży.
I tak tego nie zmieni.
Nie jesteś nawet obywatelem.
Słuchaj, nie by ci żyłka pęknie.
Skąd ci przyszło do głowy, że mógłbyś założyć zbroję paladyna?
Trudno być tego pewnym.
A tak jakoś.
W zupełności się z tobą zgadzam.
Tylko kilku członków straży, którzy wykazali się szczególnymi zasługami, dostąpiło tego zaszczytu.
Moje zdanie i tak nikogo nie obchodzi.
To ciekawe, co ty zrobiłeś.
W zupełności się z tobą zgadzam.
Jeśli chcesz zostać paladynem, masz przed sobą długą drogę, chłopcze.
Przecież wiedział o tym wcześniej.
Dzięki, ale ja jestem już dorosły. Dobra, no to tyle.
Nie mówię ci przecież nic nowego.
Na razie. Lothar.
Trudno mi w to uwierzyć.
Muszę iść.
Jeśli jeszcze raz usłyszę, że opowiadasz mieszkańcom tego miasta jakieś brednie o smokach, wpadniesz w tarapaty.
Mnie mówili co innego.
Mówią to i owo.
Rozumiemy się?
Dobra, skończ, bo mnie nudzisz.
To niedobrze.
No dobra, no i to tyle w tym odcineczku.
Moje zdanie i tak nikogo nie obchodzi.
Więc w następnym zaczynamy od tego momentu.
O tym było wiadomo od dawna.
A więc na razie.